Mm, mm. Miała duże ambicje, lecz w domu ciągle
Szymon Chodyniecki, Benjamin Drożdżal, Kamil Zaborowski, Michał Wilk oraz Tomasz Ridymaniak-Drozdowski, czyli South Blunt System. I'm Seeing to tytuł ich pierwszej płyty.
Numerów będzie szesnaście, z tego pięć hip-hopowych i jedenaście regowo, jakiś tam. Bo nie, nie sam nie potrafię do końca tego sklasyfikować, bo naprawdę w jednym momencie w utworze pojawia się yy, symfonia, nagle wchodzi gitara rockowa, jakaś, jakiś rockowy w ogóle klimat, yy, no i nagle wchodzi typowe reggae. I albo nagle zmiana tekstu jest z polskiego na angielski.
South Blunt System nigdy nie pozwolił się zamknąć w żadnej szufladce muzycznej. Komponując utwory na płytę, muzycy sięgnęli zarówno po hip-hop, jak i reggae.
Ja lubię i reggae, i hip-hop i robię to, co lubię.
Brzmienie krążka tworzy fuzja nie tylko diametralnie różnych gatunków, ale i instrumentów.
Wplatają się tam motywy smyczkowe i tworzy to jakąś głębię w tych nagraniach i, i to jest to takie, tak uspójnia to wszystko i dodaje fajnej harmonii, która zaś wpada w ucho.
South Blunt System ma na swoim koncie współpracę z Hadą oraz Bastajpanem, Paxonem i Hukosem, którzy wystąpili gościnnie na ich płycie.
Pełne spełnienie, tak? Yy, przede wszystkim otworzyło mi to pewne drogi i w, na dzień dzisiejszy robię to, co lubię robić.
Kolejne kawałki S B S biją rekordy w sześciocyfrowych ciągach liczb. Miłość ma dwa i pół miliona wyświetleń, Była chłodna ponad sześć.
Jestem dumny z tego, że mogę robić to, co chcę i mam do tego warunki. Yy, mam ludzi dobrych, z którymi współpracuję, którzy też mi pomagają bardzo, za, za co im jestem bardzo wdzięczny. I to jest wszystko, co chciałem od muzyki.
ją o ojca rentę. Przygarnął go ziomek, dlaczego zawiał mu wiatr w plecy, kiedy jego siostra w celi wciąż ogrzewa się przy świecy.